Nie wiem, jak, jak jest z tymi partami, jest tak trochę dziwnie, ale... Lecimy, dobra. Yy, ten młotek zobaczymy. Łączący młotek. Obrażenia trzydzieści siedem, trzydzieści sześć, siła, trwałość. Ten młot jest strasznie popsuty. Znaczy ten, ta, ten mój łom jest strasznie popsuty. Dobra, będziemy używać młotka na razie. I wrócimy do Omara. Gdzie Omar w ogóle jest? Omar jest w chuj daleko, ale dobra. Hej, ty, żyjesz? Żyjesz. Co jest, coś z tą muzyką jest nie tak? Trrrrdum. Fuck you. Takie derty tym myślałem, coś za mną jest. Mi muzyka tylko straszy. Fuck you. Mój młotek. Oh fuck shit. Fuck you, bitch. Tam są zombiaki, ja i tak nie muszę tam iść. Bo my idziemy tu. Omar.
Let's keep moving, amigos.
Let's do this, amigo. It's night safe. Co my tu mamy? Portfel. Aha! Pogadać z Omarem trzeba.
That's it. Yes. <laughs> Muchas gracias, amigos. All right, here's your cut.
Ile? dwieście trzydzieści kas, nice. Mogę to jeszcze otworzyć? Nie.
Amigos, I hear there are more survivors at the lifeguard tower. Can you help me get there? If you do, I'll give you this weapon. Promise. One shot takes down a mob of those pendejos.
Rewolwer, nice! Bierzemy go.
Yeah.
Gracias. We better go, huh?
Będę używał rewolweru tylko na silnych potw- na silne potwory pewnie. Choć wątpię, żeby był jakiś specjalnie silny, bo słyszałem, że tu bronie palne są dość słabe. No ale rewolwer to rewolwer. Chodź Pendego, chodź yy, Rey Mysterio, idziemy. Pendego chciałem powiedzieć, what the fuck. Za, za długo z tobą gadam, Rey. Giń w końcu, Jezu.
God damn! That bitch was huge!
That bitch was huge, nigga. Męczący młotek, dobra. Hej, Rey! Chodź tu, nie ma tutaj ringu, nie zrobi six one nine na nich.
Rápido!
Rapido. Nie biegnij szybko, bo się zmęczę i nie będę mógł cię bronić, cieciu. Rapido. Lecimy, stary. Teraz już możemy biec. Dawaj, dawaj. Pendejo.
Gracias. Hey, I always remember my amigos.
Amigos! Bardzo wolny rewolwer po osiemdziesiąty. No i będzie.
Yy.
It's running like a dream. This ride is yours whenever you need it.
Dziękuję, dziękuję. Dobra, yy, szybko sobie zobaczymy, jakie mamy questy. I jeszcze jedną przerwę sobie teraz zrobimy, bo muszę coś sprawdzić. Yy, albo zacznę wrzucać to na YouTube, bo cały czas siedzę w jednym tym i czas już chyba wrzucać. Dobra, tam misia będzie trzeba jej oddać, tutaj będzie trzeba pojechać na stację chyba, to jest misia na stacji, tak? Tak, ze stacji. Bardzo trudna. Mój skarbie. My precious. To jest tam daleko, to, to później, sprawy rodzinne. To nie wiem, gdzie to jest, co to jest, co to jest za zadanie. Aha. A to, ona gdzie jest? Nie wiadomo. Dobra, to pójdziemy, zrobimy Toy Story. Z powstałeś, mój skarbie, na antenie zaginione sprawy rodzinne na później. Yy, ale to za chwilę. Yy, tak. To za jakiś czas. Mam nadzieję, że gra się tutaj autozapisuje lub coś takiego. No nic, nieważne. W każdym bądź razie, yy, na razie. No dobra, i wracamy. Jestem tu z powrotem w tym miejscu, gdzie, myśl, gdzie trzeba było misia wziąć, ponieważ, jak się okazuje, yy, zadania, których się nie ukończyło, yy, ten, yy, od nowa trzeba robić.
Blood. Blood everywhere. Soaking into everything.
Jeśli na przykład jesteś w połowie i wyjdziesz, to od nowa musisz się robić.
What's in here?
No niestety. Yy, I jeszcze zacząłem wrzucać dwa pierwsze party, trze- z trzecim miałem problemy, więc na razie nie jest, ale, ale nie martwcie się, wrzucę wszystko, nie wszystko, ale wrzucę jak najwięcej przez noc, po prostu nie będę robił tak, że będę tak jak na Xboxie robiłem, nagrywam cały dzień, czyli mniej więcej cztery godziny grania. Yy, wrzucam wszystko przez noc. Yy, tylko będę, tylko będę robił coś w stylu, no będę robił też, że wrzucam trochę przez noc, bo jak pójdę spać, to niech się sam wrzuca. Ale jeszcze, no nie będę wrzucał tak, tak, tak szybko, będzie dużo wolniej będę to robił, wszystko dużo wolniej wrzucał. Yy, bo jeszcze muszę to wszystko, w przeciwieństwie do Xboxa, gdy mogłem, musiałem tylko yy, z kamery to przenieść na komputer i wrzucić na YouTube'a, to tutaj muszę jeszcze sklejać party poszczególne i uważać na to, jakie party sklejam, muszę wszystkie party sprawdzać, pod koniec muszę sam obejrzeć wideo, żeby zobaczyć, czy wszystkie party są w miarę dobrze połączone, więc jest to trochę bardziej czasochłonne, ale no jakość jest dużo lepsza.
I, i mam nadzieję, no i sądzę, że jutro rano jak wstanę, to sądzę, że będą jakieś dobre, jakieś dobre dziesięć partów będzie już na YouTubie. Dobra, i ten koleś już naprawił ten samochód. Fuck, ja, jeśli ktoś oglądał moje zagrajmy z L A Noire, to wiem, że nie umiem prowadzić, więc będzie hardkorowo. Yy, to najpierw sprzedamy tutaj parę rzeczy. Fuck, gdzie ja idę? Fuck! Goddammit. Goddammit. To jest koleś, który sprzedaje. Handlarz.
I heard this scourge came
Dobra, stary. Hmm, co by mu tu dać? Deska z gwoźdźmi. Sprzedamy mu to, bo jest gówno. Męczący młotek. Męczący. Ten męczący młotek mu sprzedamy. Męczący nóż. Męczący młotek jest dość słabą bronią, będę musiał. Trochę ją ulepszę pewnie. Zardzewiała rura, to sprzedamy. Zepsuty nóż to też. Zepsuty tasak. Łamlik łom zostawimy. Bardzo wolny rewolwer zostawimy na później. To są będą moje, moje bronie.
from outer space.
Dobra. Naprawimy tego dziada. Ciebie też, młoteczku. I ulepszymy cię. Bardzo wolny rewolwer też można ulepszyć. Ale na razie nie, nie, nie wiem, jak będzie działał na zombiaków. Więc na razie nie. Zobaczymy, czy możemy coś zrobić. Drewniany kij. Kij baseballowy, wielki kij, kij drewniany. Muszę mieć jakąś pałkę, żeby to, zro to zrobić. No to jak coś znajdziemy, to wtedy. Jeszcze chwilę, muszę sobie wsadzić ten młotek tutaj. Koktajl mołotowa na wszelki wypadek tutaj. I... Na razie będziemy używać łomu. Jak Gordon Freeman! Oh shit. Jak się wolno rozgląda w tym samochodzie. Tak, jedziemy. Auc. Pum. Pum, pum, pum. Oh shit.